Przed każdą dłuższą podróżą powinieneś przygotować swój rower oraz zabrać ze sobą niezbędne materiały, które mogą Ci pomóc w wycieczce. Należy sprawdzić sprawność hamulców, ciśnienie w oponach oraz czy żaden z elementów roweru nie wykazuje niepokojących luzów. W przypadku planowanej wycieczki po zmroku pamiętajcie o sprawności Waszego oświetlenia. W przypadku dłuższej wycieczki warto zabrać ze sobą pompkę, łatki i zapasowe dętki. Dzięki za uwagę i zachęcam do oglądania filmików na naszym kanale.